Cześć, to ja Justa, witam Was w nowej audycji z cyklu Justa animuje i dzisiaj opowiem Wam o tworzeniu animacji metodą rysunkową i tą na komputerze. Właściwie to moje filmiki już od dawna są na ten temat, tylko przy okazji ostatnich prac nad animacją Największy Skarb Świata, która jak wiecie jest odręcznie tworzona, przyszło mi kilka refleksji, dlaczego rysunkowe animacje nowe, które nawet jeśli imitują tą klasyczną technikę odręczną, ale są wykonywane na programach komputerowych, wydają się być takie bardziej prostsze. Pamiętam, że oglądałam kilka filmów w internecie, kiedy to znani rysownicy komentowali te nowe kreski w serialach animowanych, że jak są na komputerze, to coś się stało z wizerunkiem postaci, że są na przykład bohaterowie mniej szczegółowi. I też w sumie miałam ochotę się tym zająć, ale doszłam do wniosku, że nie będę naprawiać na przykład znanych postaci, ale przyjrzę się bardziej temu, co ja robię, bo sama się złapałam na pewnej rzeczy. Kiedy tworzę rysunki odręcznie, to przykładam wagę bardziej do szczegółów niż kiedy je wykonuję na komputerze. Dlaczego się tak dzieje? Zwłaszcza w przypadku tworzenia animacji. Myślę, że ten filmik nam troszeczkę podpowie. Wrzucam Wam tutaj moje pierwsze kroki w programie Kirita, który w końcu jakoś mi się odpalił na komputerze, więc postanowiłam coś zacząć w tym programie tworzyć. Kiedyś opowiadałam moim znajomym, jak to jest, bywa u mnie z programami komputerowymi, że niestety nie wszystkie chodzą. I ta Kirita, przynajmniej w tych konfiguracjach, jaka jest ustawiona, to też troszeczkę mi się zacinała. Ale trudno, trzeba było pierwsze kroki za płoty mamy. Jakimś cudem nie pomyliłam warstw ze szkicami, więc cała praca nie poszła na marne. Więc przejdźmy do po prostu meritum. O co chodzi z tą animacją najpierw na komputerze, a potem porównamy ją z animacją rysunkową i spróbujemy odpowiedzieć, co wydaje mi się lepsze i co ja wolę. Tutaj na naszym przykładzie będzie to Kinga, bo dość dużo ostatnio ją, ją rysuję, więc będzie takim materiałem eksperymentalnym. Najpierw wykonuję szkice, żeby właśnie nasza bohaterka wiedziała mniej, mniej więcej, jak ona się porusza. W przypadku animacji na komputerze, z tego co zauważyłam, bardziej przykładam się do wymyślenia ruchu niż skupieniu się na detalach postaci. Ponieważ w tym przypadku łatwiej jest mi prześledzić ruch, jaki ta postać będzie wykonywać, więc skupiam się nad tym, żeby on był taki najbardziej, powiedzmy, płynny. Może ten pomysł, że ona się unosi dzięki swojemu medalikowi, nie jest zbytnio, powiedzmy, taki reprezentacyjny, ale wierzcie mi, że na potrzeby tego eksperymentu głównie chciałam Wam pokazać, że kiedy tworzymy animację na komputerze, i nie skupiamy się na wycinance, tylko robimy ją tak jakby najbardziej naśladując klasykę, to tu bardziej skupiamy się na samym ruchu postaci niż na jej wyglądzie. I może dlatego wiele seriali, które oglądamy teraz, nawet jeśli są kontynuacją tego, co znaliśmy z lat dziewięćdziesiątych, to może dlatego twórcy wolą się skupić na ruchu niż na kresce. Człowiek robi to instynktownie. Ja nie ukrywam, że mam mały problem z tymi programami. Kirita jest niestety programem bardziej rastrowym. Co prawda próbowałam na nim wykonywać też wektorowo pewną grafikę, ale tak mi się zaczął zacinać, że koniec końców skupiłam się na pędzelku i ołówku bardziej na tym narzędziu, bo jest to program bardziej czytelny dla mnie niż GIMP. Może dlatego, że te menu jest troszeczkę bardziej kolorowe, jednak to nadal nie jest ta moja strefa komfortu. Ale pomimo wszystko walczymy z tą Kiritą. Zobacz, jeszcze ja jej dam szansę, grunt, że program jest darmowy, więc nie tracę, a mogę tylko zyskać. Więc teraz przejdźmy do animacji klasycznej. Tutaj także najpierw mamy obrazek naszej bohaterki Kingi i przechodzimy do rysowania tradycyjnego. Dosłownie tradycyjnego, bo wzięłam pisak i zaczęłam rysować naszą bohaterkę. I tutaj znów pojawia się pewna ciekawostka. Kiedy w animacji komputerowej staramy się zadbać o ruch postaci i mniej skupiając się na szczegółach, to bardziej zwracam uwagę na szczegóły postaci, bo po pierwsze rysujemy ją od razu domyślnie jako całość i zdajemy sobie z tego sprawę, że trudniej jest nam będzie rysować fazę ruchu. Prawidłowo jest tak, że oczywiście wkład-, narysujemy postać, potem nakładamy kartkę i jakby odrysowujemy ją, lekko modyfikując jej sposób bycia. O, właśnie. Ja niestety pomimo tego, że sobie naświetliłam dość tą kartkę, próbowałam, to jednak nie zawsze widziałam to, co znajduje się za kartką, więc rysowałam z pamięci. To jest właśnie z własnej postaci jest taki, że pamiętamy, jak wygląda nasza bohaterka, więc ja rysowałam naszą bohaterkę, w naszym, w moim przypadku Kingę, a następnie na kolejnej kartce próbowałam jakby odrysować ten ruch, wyobrazić sobie, co ona, jak to, jak to będzie przebiegało, że bohaterka będzie się stopniowo unosić i znikać, bo ona również za sprawą swojego medalika nagle unosi się jak Piotruś Pan w obłoki. Jest to tylko kilka kartek, takie szkice wykonane na szybko, podobnie jak w Kiricie, żeby pokazać Wam komfort pracy zupełnie inny w przypadku animacji na komputerze, a zupełnie inaczej wygląda to w animacji klasycznej. Bardziej prawidłowo jest oczywiście to, gdybym używała ołówka, ale dla własnego komfortu Jeśli chodzi o rysowanie, no i w sumie waszego, no łatwiej moim zdaniem śledzić to, co ja tam rysuję, kiedy mam pisaka niż ołówek, więc korzystam oboje. Dla mnie to rozwiązanie jest o wiele lepsze, może dlatego, że od dłuższego czasu rysuję znów całkowicie odręcznie. Wcześniej rysowałam we Flashu i nawet gdy pamiętacie pierwsze odcinki Całkiem Nowej Baśni, pier-, pierwsze trzy odcinki starałam się rysować jak najbardziej szczegółowo. A potem doszłam do wniosku, że lepiej będzie troszeczkę w przypadku postaci ludzi pójść sobie teoretycznie na łatwiznę, żeby skupić się na, na tym, jak oni biegają, właśnie bardziej przemieszczają się, żeby to było bardziej płynne. I pomimo, że starałam się najbardziej, jak najbardziej upodabniać te postacie w pierwszych odcinkach do tych, jakbym rysowała je na kartkach, to jednak sama się na tym złapałam, że jednak to nie do końca wynika, jak to niektórzy myślą, z lenistwa rysowników komputerowych, że oni postępują tak, a nie inaczej. W tym filmiku porównywałam dwie sztuki animacji, pisaki kontra komputer lub komputer kontra pisaki. Nie będę tutaj mówić, która metoda jest lepsza, że na przykład jestem bardziej za komputerową animacją, bo łatwiej się skupić na fazach ruchu i na przykład myszka pozwoli nam szybciej pokolorować postacie, nie ukrywajmy tego. No i oczywiście wirtualna farbka, wirtu-, wirtualny pisak się nie wyczerpuje. Natomiast w przypadku animacji odręcznej, no jest ta frajda, że jednak jest to dokładnie nasz ruch po prostu właśnie pisakami, kredkami, że bardziej można się moim zdaniem pobawić kolorami, że ma się mniejsze odczucie pikseliozy, bo na przykład jeśli nie rysujemy animacji w programie wektorowym, to bywa to różnie. Na przykład do dziś nie mogę zrozumieć, dlaczego ludzie tak kochają Photoshopa do robienia filmów rysunkowych. Ja nawet jeśli tutaj używałam, właśnie dlatego mam trochę obiekcje co do Kirity, bo niestety narzędzie wektorowe średnio, przynajmniej na tych pierwszych krokach działa mi w tej animacji. Myślę, że jeszcze troszeczkę będę musiała pokombinować z tym programem. Już sam fakt, że uruchomiła mi się Kirita, jest moim zdaniem cudem, w pewnym sensie informatycznym. I na koniec wrzucam Wam jeszcze zdjęcia z mojej powstającej animacji, żeby pokazać Wam, że możemy sobie nawet lekko upraszczać rysunki odręczne, żeby było nam łatwiej, ale jednak pomimo wszystko instynktownie zawsze będziemy bawić się w szczegóły. Zawsze będziemy zwracać na, uwagę na wygląd postaci, bo, bo w ten sposób chcemy, przynajmniej ja tak mam, skupić uwagę widza, że wiem, że animacja odręczna jest trudniejsza, ale to przynajmniej Nadróbmy wyglądem postaci. Animacja komputerowa wydaje się być prostsza, ale jest to tak dlatego, że dużo się wcześniej rysowało odręcznie. Jeśli tak mieliście, to rzeczywiście przejście z animacji klasycznej, rysunkowej na tą na tablecie, na komputerze będzie dla Was przyjemnością, ponieważ materiały będą się mniej zużywać. Bardzo lubię animację odręczną, bo to jest taka namacalna, choć dużo jest z nią pracy. Jednak nie ukrywam, że jeśli chodzi o tworzenie seriali, to byłabym bardziej skłonna zostać w przypadku animacji tworzonej na komputerze z powodu choćby kolorowania tych wielu ilości postaci. Plusem animacji komputerowej jest także to, że możemy łatwiej modyfikować szkice, gdzie na przykład jeśli narysujemy postać poruszającą się z, na przykład ze strony lewej do prawej, to łatwiej nam odwrócić potem te klatki, że ona będzie się poruszała na przykład na odwrót, wracała. W przypadku klasycznej animacji nie jest to takie proste, bo już musimy narysować tę postać y, idącą do przodu, a potem musimy zupełnie narysować zupełnie nowe klatki idącą w odwrotnym kierunku. Jak zobaczycie to w przypadku mojej nowej animacji, gdzie jak chciałam narysować, że ktoś biegł i skręcił i potem biegł w, jakby z powrotem, no to nie było przebacz, trzeba było to wykonać. Animacja komputerowa ma jeszcze tą dobrą zaletę, że o wiele łatwiej jest nie pogubić się w tworzeniu dialogów, kiedy one mówią, bo łatwiej jest modyfikować tą, tą, też tą klatkę statyczną. Czyli mam na myśli tutaj taką klatkę, że pojawia nam się w obrazku bohater i mówi do nas. Jest to łatwiejsze. No i oczywiście kolorowanie. Jednak nie dziwię się, że bardziej doceniana jest animacja odręczna, bo wymagana jest więcej pracy, więcej nakładu do tej ich produkcji. Ja, ja teraz jestem na etapie tworzenia właśnie animacji tej odręcznej, jak dobrze wiecie. I zdecydowanie lubię bardziej animację rysunkową, aczkolwiek nie narzekam na rysowników tworzących animacje na komputerze, bo sama wiem troszeczkę, z czym to się je. I nie jestem raczej też tak skłonna w naprawianiu bohaterów rysowanych na komputerze, potem robieniu obrazków pojedynczych. Bardzo dobrych, pojedynczych, ponieważ wiem, że animacja to nie jest jeden obrazek, tylko kilkadziesiąt obrazków co najmniej. W jednej sekundzie, powiedziałam. I tyle ode mnie. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, wspierania mojej twórczości, żeby zobaczyć kolejne filmiki. Dzięki za uwagę. I pamiętajcie o moim koncie na Patronite.